Dzień dobry, skierowanie z urzędu, proszę.
Dobra, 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 nie strasz. W tym stroju chcesz pracować?
Dziękuję. Tak, znaczy nie, mogę się przebrać.
Musisz! Proszę bardzo, ubranie robocze, wiaderko ze szpachlą i jedziesz.
Tylko...
Mm?
Bo ja nie jestem blacharzem. Oj nie.
Młody, kto tu jest blacharzem? Tu są sami artyści. Na początek robisz tego Opla. Rocznik osiem trzy. Co się śmieje?
Dlaczego on ma silnik z tyłu?
Się mu tam wbił, to jest! Stare auto, młody, strach ruszać. Po prostu gipsujesz wszystko, co krzywe, szpachla, szpachla, jeszcze raz szpachla. Do roboty.
Nowy.
Co jest, Kazik?
Panie majster, z tych przystanków, co my z Niemiec przywieźli, wyszły tylko trzy mikrobusy.
No. No to doróbcie z kątowników resztę, no już.
Mm. A, dzwonili jeszcze z komendy wojewódzkiej. Chcieliby odebrać te rozbite radiowozy.
Ja powiedziałem, jakie jest moje stanowisko w tej sprawie. Oddadzą prawko, będą radiowozy. Prosto.
Moje pan też weźmie, nie?
A co?
Panie majster, panie majster! Ja całe nadkole zrobiłem!
Spokój.
<laughs> Szpachla mi się skończyła.
<clears throat> Zaraz ci młody Kazik namiesza nowej zaprawy, będziesz tworzył dalej. No. A teraz mnie posłuchaj. Widzisz tą cysternę?
Cały czas.
No. To potniesz ją na cztery równiusieńkie części i nasi chłopcy zrobią z tego cztery auta.
Ale to jest niemożliwe.
<laughs> Kazik, powiedz młodemu, co u nas jest niemożliwe.
Młody, u nas nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko nieopłacalne.
Albo słabo opłacalne, bo jakie jest motto?
Szpachla, szpachla i jeszcze raz szpachla.
Szpachla jeszcze raz szpachla.
Wdrożyć w życie, odmaszerować.
Idę mieszać.
Jest.
Dzień dobry, panie blacharzu.
Dzień dobry.
Ja po tego Opla.
Zamawiał pan, to jest.
Gdzie?
Stoi cudo.
No ale dlaczego on ma silnik z tyłu?
Ale jaki? Proszę pana, dwa i pół diesel. Przy takim silniku jest mało ważne, gdzie jest.
A czy on był bity?
Proszę pana, my auta pieścimy i zapewniam pana, że nigdzie nie było mu tak dobrze jak u nas.
A ile ma lat?
Kobiety o wiek się nie pyta.
Jak to kobiety?
To kiedyś była Corsa.
No to czemu teraz jest kadet?
Na pewne pytania odpowiedzi brak. Bierze pan czy nie?
Biorę.
No, proszę bardzo, tu są kluczyki z łosiem.
Mm. Dobra.
E, może pan jechać, e, jutro załatwimy formalności.
Do widzenia.
Do widzenia. Tam trochę kierownica wystaje, co pan po prostu fotel cofnie, bo cudów nie ma niestety, trudno.
<laughs> Wziął
Co miał nie wziąć? Wziął!
osiemdziesiąt kilo szpachli i jedzie.
Cud, cud! <laughs> Co to masz?
Panie majster, stały klient się pyta, czy z tego da się jeszcze coś zrobić.
Uh. A co chce?
No, zależałoby mu, żeby był Jelcz. Ale powiedział, że jak będzie Lublin, też będzie zadowolony. To jak?
Jak? No szpachla, szpachla, jeszcze raz szpachla!
Szpachla, szpachla i jeszcze raz szpachla. A co?